Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie. Jak sami widzicie, nawet słoneczko w ten mroźny dzień zaświeciło dla pogotowia ratunkowego w Mielcu, ale to nie tylko świeci nam jako pracownikom, przyświecając nam tą ideę i cel, jaka jest dla nas najważniejsza w pracy zawodowej, a jest nią ratowanie życia i zdrowia ludzkiego. Bez sprzętu nie byłoby to możliwe, ponieważ nasi wspaniali pracownicy, wyszkoleni, wykształceni, realizują swoje zadania ratownicze, niosąc pomoc, ale też muszą mieć w dyspozycji sprzęt i środek transportu. Dzisiaj spotykamy się po to, aby pozyskać nowy ambulans, który został zakupiony dzięki samorządowi powiatowemu w Mielcu. Dzięki temu, że udało się zaoszczędzić pewne środki pod koniec zeszłego roku, samorząd powiatu mieleckiego za sprawą tutaj obecnego starosty powiatu, pana Stanisława Lonczaka, wraz z członkami zarządu udało się pozyskać tą kwotę i przeznaczyć ją właśnie na zakup tego ambulansu, który widzicie, który stoi za mną. Dlatego z tego całego serca chciałem podziękować wszystkim tym, którzy zaangażowali się w to, aby ten sprzęt mógł powiększyć liczbę karetek, które są w dyspozycji stacji pogotowia ratunkowego w Mielcu. Nie, bo oprócz pojazdu zakupiliśmy respirator transportowy, sak medyczny, a także defibrylator LifePak 15. Dodatkowo te wyposażenia, które służą w codziennej pracy, deski ortopedyczne i inne urządzenia, czyli mówimy o w pełni wyposażonym ambulansie medycznym. Szanowni Państwo, to już szósty ambulans, którym możemy się szczycić na przełomie roku, który trafił do naszej stacji pogotowia ratunkowego. Szanowni Państwo, niebawem jeszcze trzy, bo pod koniec marca pojawią się dodatkowe karetki. One już wchodzą w skład tego, co wymieniłem, tych sześciu ambulansów typu C, jeden ambulans typu A, ambulans transportowy. To można niebywała radość z tego powodu, dlatego że wzbogacamy się o nowe środki transportu i tak jak niejednokrotnie powtarzam, panowie starostowie i wszyscy zebrani, że możemy szczycić się najnowszym taborem transportowym, jeżeli chodzi o pogotowia w Polsce.
Średnia wieku nie przewyższa 3 lat. To tyczy się także tych urządzeń, które zakupujemy, uzupełniając już wysłużony sprzęt.
To kolejna okazja, żeby uczestniczyć w tak miłej uroczystości przekazania kolejnego sprzętu, tym razem samochodu, do użytku. Cieszę się bardzo, że Powiat Mielecki, samorząd Powiatu Mieleckiego, Rada Powiatu Mieleckiego jednogłośnie poparła nasz wniosek zarządu o dofinansowanie zakupu ambulansu. Ten ambulans jest to najnowszy nabytek i pomalowany już według standardów obowiązujących w Unii Europejskiej i w Polsce, które wchodzą. I jest to też wyraz troski stałej samorządu powiatu mieleckiego o wysoki poziom techniczny wyposażenia, jaki powinien znajdować się i de facto znajduje się na wyposażeniu naszego pogotowia ratunkowego. Tym bardziej w sytuacji takiej, gdzie pogotowie ratunkowe na tym obszarze północno-zachodnim jest liderem pod konsorcjum. W związku z tym ta karetka na pewno będzie bardzo potrzebna i pomocna i niezawodnie będzie służyła do realizacji usług medycznych, ratownictwa medycznego. I życzę tutaj kierowcom, personelowi medycznemu, aby ta karetka im dobrze służyła i mogli właściwie spełniać swoje obowiązki i zawsze, żeby mogli zdążyć na czas, żeby ratować życie ludzkie. Również gratuluję, panie dyrektorze, i doceniam pana troskę, bo wiem, że długo żeśmy, że tak powiem, pertraktowali między sobą. Pan naciskał bardzo, żeby uzyskać dofinansowanie, bo uważał, że ta karetka jest potrzebna, bo rzeczywiście jest potrzebna i to gratuluję panu tej konsekwencji. Udało się i dzisiaj możemy uczestniczyć w tej uroczystości, która jest dowodem na to, właśnie jeszcze raz powtórzę, jak samorząd powiatu mieleckiego dba o zdrowie mieszkańców. Dziękuję bardzo. Panem Andrzejem Bryłą wręczymy. Ja
Ja na swoje ręce przejmuję.
wręczam najpierw symbolicznie kluczyk otwiera się. Nie,
Ładny kluczyk.
Tak, otwiera się.
to już otwiera się, proszę. Ten kluczyk i proszę bardzo, panie dyrektorze,
Dziękuję serdecznie.
Proszę bardzo.
użytkować bezpiecznie, z pożytkiem dla mieszkańców.
Oby się nam wszystko.
Tak.
Gratuluję.
Dziękuję, panie dyrektorze, za kolejny. Miejmy nadzieję, że jeszcze z 5 w tym roku dostaniemy.
Myślę, tak uśmiecham się tu do zarządu powiatu, myślę, że takie dofinansowanie będzie. Zapraszam księdza.
Zgromadziliśmy się dzisiaj, aby prosić Boga o opiekę i błogosławieństwo, byśmy dobrze, rozsądnie i bezpiecznie posługiwali się tym ambulansem, który jest przeznaczony do ratowania zdrowia i życia ludzkiego. Prośmy, aby Chrystus, który jest naszą drogą, był zawsze z nami, prowadził nas do celu podróży i życia.
Zobaczcie, drodzy Państwo, ja przy wzroście 1,90 m stoję swobodnie, mogę wykonywać wszelkie czynności na pacjencie ze swoim ogrzewaniem, także i ogrzewaniem postojowym. Także, drodzy Państwo, to jest najnowsza generacja sprzętu ratowniczego, która trafiła do Pogotowia Mieleckiego.
Jakby organizator transportu, w tym przypadku starostwo, pokryło 10%, z tym, że są to przewozy, które dotyczą poszczególnych gmin, w związku z tym, żeby podjąć się organizatora, tej funkcji organizatora, poszczególne gminy, ich samorządy podejmowały uchwały o przeznaczeniu dofinansowania wysokości co najmniej 10% deficytu, jaki będzie na linii powstawał.
No mamy, szczerze mówiąc, najnowocześniejszy sprzęt w okolicy, bo jeżdżę tak samo, pracuję w innej sąsiedniej stacji w powiecie tarnowskim i tam niestety nie mamy takiego sprzętu. Nie powiem, że to jest gorszy tamten, bo wyposażenie jest podobne, tak samo, a samochody niestety u nas są najlepsze i niezawodne. Nie mamy nigdy problemów z żadnymi awariami. No i jakoś dzięki Bogu mamy na tyle tego sprzętu, tych karetek, że w razie czego to wymieniamy. No teraz nas czeka duża zmiana, bo mamy przejąć sąsiednie pogotowia. No i tam niestety musimy wynajmować karetki. Jedynie co to do Dębicy wstawimy swoje, a w innych podstacjach, czyli tam w Kolbuszowej, w Tarnobrzegu, w Dębie, w Stalowej Woli musimy wynająć. Z tego, co już żeśmy rozeznanie robili, no to te karetki niestety nie są to nowoczesne. No i jakoś będziemy się borykać z tym i mamy nadzieję, że kiedyś wszystkie będą stać nasze na tych stacjach, podstacjach. Wynajem się skończy, a tu w międzyczasie dyrektor nam zakupi kolejne i wymienimy na nasze karetki, mam nadzieję, takie wspaniałe Mercedesy jak i te.
Takie pytanie, bo aura się zmieniła, jak dajecie radę na tych drogach?
Nie, to aura to nam nie robi żadnych problemów. Mamy niestety no, szkolenia po płytach, po wszystkim, także dla nas poślizgi to nie sprawiają nam żadnych trudności. Ale Mercedesy się sprawują, rzadko kiedy jakiś, żeby wpadał w poślizg, wiadomo, nam na zakręcie, na rondzie, no coś tam zarzuci, ale zaraz wszystko wraca do normy.
Gdzie auta są serwisowane?
No i jeżeli jest to na gwarancji, to wszystko jest serwisowane w Mercedesie w Rzeszowie, w serwisie Mercedesa.
A wyposażenie?
Wyposażenie od poszczególnych producentów, od przedstawicieli na Polskę, także nam wszystko serwisują, na wszystko mamy, na wszystkie urządzenia mamy przeglądy, także wszystko jest sprawne, wszystko musi hulać i tu nie ma, że czegoś brakuje.
Że same umiejętności i wiedza nie wystarczą. Do tego są potrzebne urządzenia, tak jak widzieliście Państwo, czy respirator transportowy. Coraz więcej transportów, coraz więcej zachorowań wymaga mechanicznej wentylacji i do tego służy respirator. Dzisiaj mówimy o tym sprzęcie monitorującym stan zdrowia, czyli o LifePaku, defibrylatorze przenośnym, gdzie możemy i zmierzyć i saturację jednocześnie, i ciśnienie, i wykonać EKG, czyli ocenić rytm serca i podjąć decyzję, co dalej z tym pacjentem. Dlatego cieszę się z tego powodu i bardzo serdecznie dziękuję powiatowi mieleckiemu, wszystkim radnym, zarządowi powiatu mieleckiego na czele z panem starostą Stanisławem Lonczakiem, że przychylili się do mojego wniosku, do mojej prośby i to dofinansowanie pojawiło się i mogliśmy zakupić ten ambulans. Niestety koronawirus, mimo tego, że pomógł w zakupach, to także spowodował, że ten sprzęt się bardzo i szybko niszczy, dlatego że wymaga on po każdym wyjeździe dezynfekcji, dekontaminacji i naprawdę te urządzenia nie wytrzymują także tych żrących środków dezynfekujących. Tych wyjazdów też jest o wiele więcej, także ten sprzęt także się zużywa, jeżeli chodzi o tabor samochodowy. Myślę, że ten plan, który podjąłem w grudniu 2019 roku, został także wykonany w tych stu kilkudziesięciu procentach i myślę, że jeżeli szczęście pozwoli, bo musimy o tym także mówić i ta opatrzność boska, która też jest nam potrzebna na to, żebyśmy się dalej rozwijali, ale i także, żeby nam się bezpiecznie pracowało, bo to jest rzecz bardzo ważna, istotna dla moich pracowników, współpracowników, żeby bezpiecznie przetrwać ten okres pandemii, ale i także, żeby bezpiecznie czuli się nasi podopieczni, kiedy wzywają nas do zachorowania czy do stanu bezpośredniego zagrożenia życia.